Rapsodia Realności, rozważania biblijne, sobota 20 marzec 2021. Módl się za przywódców świata. Przede wszystkim więc napominam, aby zanosić błagania, modlitwy, prośby, dziękczynienia za wszystkich ludzi, za królów i za wszystkich przełożonych, abyśmy ciche i spokojne życie wiedli we wszelkiej pobożności i uczciwości. 1 Tymoteusza 2, werset 1-2. Jakiś czas temu we wszystkich wiadomościach pojawiło się, że pewien mężczyzna udusił swoje czteroletnie dziecko w wannie na śmierć. Po zabiciu go krzyknął ze łzami: nie wiem, dlaczego to zrobiłem. Oczywiście poszedł za to do więzienia. W swoich słowach powiedział: poczułem moc z zewnątrz i udusiłem własnego syna. Zgłoszono również, że pewien 16-letni chłopiec, który wszedł do swojego domu, zabił matkę i ojca strzałami z broni palnej. Stojąc tam oszołomiony, powiedział, że nie wie, dlaczego to zrobił. Mówisz o synach i córkach, mężczyznach i kobietach, mężach i żonach, ojcach i matkach z piekła rodem. Dlaczego są z piekła? To dlatego, że są opętani przez demony, weszły w nich złe duchy, aby dokonać takich nikczemnych czynów. Dlatego Bóg mówi nam, abyśmy modlili się za przywódców, ponieważ nie oni są pozbawieni takiego demonicznego wpływu. Musi się za nich modlić, ponieważ zły duch może w nich wejść. Biblia mówi nam w Ewangelii Łukasza 22:3, że zły duch wszedł w Judasza Iskariotę. Kiedy to się stało, wyszedł z miejsca, gdzie byli Jezus i uczniowie, i udał się do arcykapłanów, aby sfinalizować przygotowania do zdrady Jezusa, Syna Bożego. Kiedy Judasz zobaczył Jezusa wiszącego na krzyżu, myślał, że Jezus w cudowny sposób zejdzie z krzyża, ale tak się nie stało. Mateusza wers 27, werset 3-5 mówi: kiedy Judasz, który go zdradził, zobaczył, że Jezus został skazany, ogarnęły go wyrzuty sumienia i zwrócił 30 srebrnych monet arcykapłanom i starszym.
Wtedy Judasz wrzucił pieniądze do świątyni i oddalił się. Potem odszedł i powiesił się. Co to mówi? Szatan zmusił go do tego. To właśnie dzieje się dzisiaj z niektórymi liderami. Podejmują kroki, które są szkodliwe, niszczące i destrukcyjne dla narodów, ludzi, firm i systemów. Musisz powiedzieć: ufam moim przywódcom, ale i oni mogą być obezwładnieni pod wpływem demonicznych sił, podpisywać decyzje polityczne lub robić nikczemne rzeczy, których nigdy nie planowali. Dlatego musisz się za nich modlić. Módlcie się, aby przywódcy wasi mieli wolę, pragnienie i odwagę, by robić to, co słuszne, pomimo nacisków i nie poddawali się korupcyjnym i negatywnym wpływom. Nie jest nie na miejscu, aby modlić się również o usunięcie tych, którzy forsują się samoludnie lub satanistyczne plany ze szkodą dla ich ludu. Co najważniejsze, módlcie się o zbawienie zarówno ludzi, jak i przywódców. Teraz proszę Cię, powtórz za mną słowa modlitwy, krótkiej modlitwy. Drogi Ojcze, modlę się dziś za moich przywódców, aby udzielono im mądrości i zrozumienia, aby przewodzili zgodnie z Twoją boską wolą i planem oraz aby podejmowali właściwe decyzje, które przyniosą korzyści ich ludowi oraz zaprowadzą pokój i dobrobyt. W imieniu Jezusa. Amen. Dziękuję Ci za wysłuchanie tych rozważań biblijnych pastora Chrisa z Rapsodii Realności. Zapraszam Cię na spotkanie Ambasady Chrystusa w każdą niedzielę o godzinie 13 w Warszawie, ulica Mokotowska 4/6, budynek Budowlani. Zapraszam też, jeżeli możesz, na nasz kanał na YouTubie, do kontaktu przez Facebook, do kontaktu na stronę internetową ambasadachrystusa.org. Chwała Panu! Módlmy się za naszych przywódców i za przywódców świata. Z Bogiem.